No, z tej strony BartiPl, witam was w kolejnym odcinku z Block Strike'a. Nie chcę na pól wchodzić, bo nie lubię. O, tu, tu, tu. Wlazłem? Tak. Mi się jakoś ten skin bardziej podoba od mojego starego. Może pod, pod koniec odcinka go pokażę. To jest radio. Nagrywam. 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 Dobra. No, no, nie. On mnie z umpę jeszcze zabił, no. Jak tak można? Możecie mi napisać w komentarzach, czy się opłaca kupować Famasa. Dobra. Bo mi się mapa taka zbugowała. O! Uuu. Widzicie? To jaka ciekawostka. Może być jako ciekawostka odcinka. No. Ale mi się mapa gdzieś tu zbugowała. Widzieliście? O, znów. Co to było, lol? Za wupą Pringles. No już, no. Jak tak można kupować takie beznadziejne rzeczy? N- nimi grać. Oj, dostałem, ale nie mocno na szczęście. No czemu nie strzelaj?
Ale padł, jak się położył. Ty ten taka jest naprawdę dobry. Myślisz, kolego, że cię nie widziałam? Piszcie, jakie gry by chcie, jakie gry byście chcieli lub z jakiego na przykład serwera. Z czego? A z Auga. Kamper. <clears throat> Bo jeden kampi. Dobra, ja tu sobie jem takie, pewnie kojarzycie, fasolki z Jenny Ben. Chyba tak to się wymawia. Nawet dobre, ale najgorsze są według mnie cynamonowe. Taka ohyda. Naprawdę. Stary. Rozumiem P dziewięćdziesiąt, rozumiem A K. Inne bronie, ale P czterdzieści? No. Z czego ty? Z czego? Z Auga. Zrobimy to inaczej. No dobra. O! Wygraliśmy. Gościu se idzie, nawet się nie popatrzy tam.
Szkoda, że nie ma animacji do akacza. Albo do gali. Jak w C S-ie. Dobra, trzy osoby zabiłem. Jednym razem. Mm, I P dziewięćdziesiąt. No nie mów, gdzie zabił słupa. Który on ma level? Ma drugi level i killuje do, dosyć dobrze. Nie strzelaj z tego złomu, błagam. Tak się kończy. Strzelać z takich gównianych rzeczy. Dobra, dob-, dobra fasolka się trafi. Dobry mecz. Myślałam, że to już był praktycznie mój kill. Nawet nie praktycznie, prawie. Dobra. Ale czemu oni mi zabierają kille? Złodzieje jedne. Nawet pójdę tędy. Dawaj, dawaj. W kill. Pięknie, ile? szesnaście do pięciu. Od razu poprawiłem. Już myślałam, że sześć do pięciu i było takie what?
Ale pięknie siadło. No nie. To dla mnie też adminem. Szybciej. Ale nie cel. Ile ty naboi na niego zużyłeś? Dobra. <clears throat> Nie, zabij, zabij go. O. No nie. No i tak wygraliśmy. Myślę, że jeszcze jedne, dwie rundki i kończę.
Czemu auga? Bo on pewnie tam jest. Jedną animacją, która mi się podoba w tej grze jest, że jest ogień. Jest, jest tam. Widziałem, widziałem go. Ja, jaki nie cel! Dobra, wychodzę już, bo już czternaście minut o openingu w tym odcinku nie będzie. Mój dawny skin do Teka <clears throat> był... Gdzie on jest? Ten. Niezbyt mi się jakoś podoba. Jaką animację super z bronią. Co w nim aż takiego fajnego jest, że ma tu zielony cały magazynek. W końcówce tego, co się trzyma, zielone. Przy, nie wiem, gdzieś o tu, jakby wam to pokazać. Koło, hmm, koło tego, gdzie się wkłada napój, gdzie wylatuje łuska. I tu jeszcze takie dziwne coś z kropką. Ja wolę mój. A więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Na razie, cześć.